Blisko mikrofonu, blisko mikrofonu.
Dobra. Dzień dobry Państwu. Stanisław Adamczyk, Akademia Sporu Finansowego. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie. Dlaczego ośmielam się zabierać Państwu czas? Dro- Kochani, zastanawiamy się, czym w ogóle jest ten produkt finansowy. Zastanawiamy się, czy to jest kredyt, czy to jest instrument pochodny, czy to jest produkt inwestycyjny. Hiszpański Sąd Najwyższy wprost stwierdził, że to jest instrument pochodny. Znowu E T S stwierdził zupełnie coś innego. Chciałbym, żebyśmy razem przeszli pewną drogę, zrobili pewne ćwiczenie intelektualne, wybrali się jednocześnie do świata rachunkowości, inżynierii finansowej i prawa. Myślę, że będzie warto. Na początek przypomnijmy sobie, czym jest w ogóle instrument pochodny. Otóż, drodzy Państwo, jego cena pochodzi od innego aktywu bazowego. Co jest najważniejsze? Jest rozerwany związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy ekspozycją na stopę zwrotu, a faktem posiadania tego instrumentu. Kolejny element to jest niska wartość wydatków początkowych i istnienie tak zwanej dźwigni finansowej. Trzeci element to jest rozliczenie w przyszłości. No i teraz, Maćku, chciałbym, żebyśmy razem stworzyli ze sobą instrument pochodny. Załóżmy się w przyszłości o kurs franka. Teraz, żeby kupić sto tysięcy franków, musimy ile wydać? trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Zabawmy się i załóżmy, jaka będzie cena za rok. Obstawiasz, że będzie frank wzrastał czy spadał? Okej, czyli zajmujesz pozycję długą, ja zajmę pozycję krótką, obstawiam, że będzie spadał i za rok rozliczymy pomiędzy sobą różnicę pomiędzy ceną nabycia stu tysięcy franków teraz, a ceną nabycia powiedzmy za rok. I co się stało, drodzy Państwo? Nie mieliśmy tych stu tysięcy franków, a stworzyliśmy instrument dający nam ekspozycję na ryzyko. Stworzyliśmy właśnie instrument pochodny. Było prosto? Było prosto. Idziemy więc dalej. Przechodzimy teraz jakby do e, sensu e, te, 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 tego mojego dzisiejszego referatu. Drodzy Państwo, świat księgowości jest światem, który nie znosi szarości. To jest świat, w którym w księgach rachunkowych musimy oddać rzetelnie stan prawny i finansowy jednostki gospodarczej. Więc księgowi Badając umowy, stwierdzili, że niektóre z nich nie nadają się do ujęcia według wartości początkowej i że trzeba nad nimi troszeczkę bardziej popracować. Taką umową jest na przykład umowa najmu, gdzie zgodziliśmy się płacić, powiedzmy, w euro. I okazuje się, że mamy płacić co miesiąc, powiedzmy, tysiąc euro. Drodzy Państwo, waluta we współczesnych czasach jest towarem i my musimy co miesiąc dostarczyć tego towaru w określonej ilości. No i w zależności od kursu walutowego może nas to kosztować więcej albo mniej. Więc co zrobili księgowi? Stworzyli koncepcję wbudowanego w umowę instrumentu pochodnego. Jest to, jest to jakby idea, która nam każe rozpatrywać treść ekonomiczną danego instrumentu, a, a nie samą nazwę. Więc zgodnie z zasadą memoriałową ujmujemy wszystkie koszty i przychody dotyczące danego okresu, także koszt ryzyka. Jest to bardzo ważny koszt, często, często przez nas marginalizowany w życiu codziennym. Teraz, drodzy Państwo, fragment z podręcznika P W C dla księgowych. W jaki sposób szukać tych instrumentów pochodnych wbudowanych w umowę? Drodzy Państwo, są to wszystkie zwroty, które wprowadzają niepewność. Proszę popatrzeć. Prawo odwołania, cena oparta na formule, limit cenowy, a także słowo indeksowany. Definicja wprost z M S R trzydzieści dziewięć. Co ona nam mówi? Że mamy pewien instrument złożony, tak zwany instrument hybrydowy, w skład którego wchodzi umowa zasadnicza i tak zwany wbudowany instrument pochodny. W jaki sposób tu M S R nam definiuje ten instrument pochodny? Co on mówi? Że on w ten sposób wpływa na przepływy pieniężne z umowy zasadniczej, że formuje takie przepływy pieniężne, jakie by sformował samodzielnie istniejący instrument pochodny. Więc widzimy tu, że mamy instrument hybrydowy, który jest złożeniem umowy zasadniczej i wbudowanego instrumentu pochodnego.
Ciąg dalszy tej definicji. Co nam robi ten instrument wbudowany? Zamienia nam przepływy pieniężne w jednej walucie na drugą walutę, na przykład w oparciu o, o kurs walutowy. Oczywiście księgowi mają swoją procedurę wyłączania tego instrumentu pochodnego. Muszą zrobić test, odpowiedzieć na e, trzy pytania, no i podejmują decyzję, albo wyłączamy ten instrument pochodny do samodzielnej wyceny, albo nie. Jeśli wyłączają, no to muszą go niezależnie wycenić. I teraz, drodzy Państwo, kluczowe pytanie. Mamy naszą umowę kredytu powiązanego z kursem walutowym. I jeśli tam jest ten instrument pochodny, to co to jest za instrument pochodny? Musimy, musimy znaleźć odpowiedź na to pytanie. Tą odpowiedź podsunęła nam pani mecenas Garlacz jakiś rok temu, właśnie publikując szeroko informację, że jest to swap. Drodzy Państwo, jest to taki produkt, który na wejściu z długu w złotówkach i kosztu kapitału opartego na WIBORze daje nam dług we franku kosztujący nas LIBOR, i tylko że plus dodatkowo otrzymujemy ryzyko kursu walutowego. Także jest to, jest to swap, tylko że jest to swap drugiej generacji, gdyż jest to swap z amortyzowanym kapitałem, czyli krótko mówiąc, nie mamy zamiany kapitałów na początku tego instrumentu i na końcu jednorazowej, tylko stopniową, amortyzującą jego wartość w czasie. Tu pozwoliłem sobie przygotować slajd, w którym Państwu pokazuję przedsiębiorcę, który ma koszty w złotówce, a przychody we franku i, i stwierdza, że zamieni sobie swój dług w złotówkach na dług we frankach i zmniejszy sobie koszt finansowania. Więc e,
Przepraszam, przerwę, dlatego że właśnie dokładnie taką sprawę sądową mam, o dotyczącą tego, że klient miał kredyt w P L N-ach, przedsiębiorca, i jednocześnie bank zaoferował, zaoferował mu umowę swapa. Dodatkowo, który zmienił ten kredyt w złotówkach na właśnie kredyt rzekomo ze stawką LIBOR. Tam też oczywiście dużo jest rzeczy nieprawidłowych, więc też to skarżymy. Ale dokładnie to jest to, o czym, o czym, o czym mówisz.
dziękuję pani mecenas. Natomiast ja tu mówię o transakcji rynkowej. Drodzy Państwo, przedsiębiorca sobie wybiera dwa podmioty. Jeden podmiot to jest bank, który mu udziela kredytów w złotówkach, a drugi podmiot jest to dealer swapów, który mu daje najlepszą ofertę. Klient sobie może wybrać. I jak widzimy, w trakcie zamiany długu. Klient nam zamienia sobie swój kapitał długu na franki, zamienia sobie koszt finansowania na LIBOR i ponieważ ma przychody we franku, nie ma ryzyka walutowego, więc, więc no, osiąga korzyści, które, które, które zamierzał. No dobrze, ale to był podmiot gospodarczy, były dwa podmioty rynku finansowego i dwa etapy. I jaki ma to związek z naszą nieszczęsną sytuacją klienta, konsumenta zaciągającego kredyt we frankach? Otóż, drodzy Państwo, w naszym przypadku nastąpiło scalenie banku udzielającego kredyt w złotówkach z dealerem swapów. Tylko że cała operacja różni się tym, że wszystkie przepływy frankowe są przepływami księgowymi, czyli nie następuje po zaksięgowaniu danego przepływu we franku przepływ kasowy i struktura transakcji wygląda zasadniczo identycznie, tylko że klient nie miał wyboru. Klient, klient jest zmuszony w dług zamienić u tego podmiotu, u którego zaciągnął kredyt złotowy. No to, to umożliwia wykorzystywanie pewnej asymetrii siły przetargowej, czego mieliśmy okazję się przekonać, widząc spready. Drodzy Państwo, tu pozwoliłem sobie narysować pewien schemat, gdzie pokazuję przepływy z tego produktu. Pierwsza ta strzałka pionowa skierowana do góry jest to przepływ, którym otrzymuje kredytobiorca. Natomiast wszystkie strzałki skierowane do dołu są to przepływy skierowane od kredytobiorcy do banku. I proszę zobaczyć, hipotetyczna sytuacja, kredyt na trzydzieści lat, ktoś sobie zaciągnął trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych za równowartość stu osiemdziesięciu tysięcy franków. W momencie pierwszej indeksacji nastąpiła rzecz fundamentalna dla całej transakcji. Otóż, drodzy Państwo, zafiksowano kurs, w któ-, po którym my będziemy musieli te franki do banku oddać, niezależnie od sytuacji rynkowej i realnego kosztu e, tego franka na rynku. Proszę popatrzeć teraz na to też z perspektywy tego swapa nieszczęsnego, o którym mówiłem. Ta pierwsza indeksacja to jest właśnie ta zamiana kapitału. To jest ta quasi zamiana kapitału, ponieważ tam nie doszło de facto do przepływów pieniężnych, ale utworzono nam księgowy dług we franku. Natomiast te nasze przepływy później, kiedy my spłacamy do banku, jest to odwrócenie tego swapa. I proszę, proszę popatrzeć, co się dzieje. Raty mamy po pięćset franków.
My od tego banku musimy kupić po cenie rynkowej franka, natomiast oddajemy w celu zmniejszenia długu księgowego po te dwa złote. Więc no, można powiedzieć, że jest to bardzo innowacyjny produkt finansowy i no, bardzo pomysłowy. No, tylko, tylko jego skutki, jak widzimy, ta, jak, <laughs> są takie, jakie są. Drodzy Państwo, swap umożliwił nam wykreowanie też instrumentu o wiele bardziej niebezpiecznego, o którym Państwu muszę powiedzieć. Nie chciałem, ale muszę. Jest to instrument, który stworzyłem z Maćkiem na początku. Maćku, założyliśmy się o tą zmianę kursu franka i ustaliliśmy między sobą, że finansowo rozliczymy różnicę pomiędzy ceną nabycia teraz a za rok. Właśnie stworzyliśmy też taki produkt. Kontrakt na różnicę. To jest produkt rynku Forex wykorzystywany przez inwestorów detalicznych do spekulacji na rynku walutowym. Mamy wiele cech podobnych do tego produktu. Proszę zobaczyć, że mamy dźwignię finansową. My zajęliśmy pozycję krótką, czyli krótko mówiąc, pożyczyliśmy sobie te franki od banku, żeby je sprzedać i kupić złotówki. No i musimy te franki oddać niezależnie od tego, co w przyszłości na rynku się stanie. Z tym, że czy wiedzieliśmy o tym, co, że spekulujemy? No nie wiedzieliśmy. Drodzy Państwo, chciałbym jeszcze, żebyśmy wrócili do pierwszego slajdu i wspólnie się zastanowili nad tą definicją instrumentu pochodnego. Jest to bardzo ważna definicja. Jakby moim celem dzisiejszym jest to, żeby Państwo zobaczyli podobieństwo pomiędzy tym instrumentem a definicją instrumentu pochodnego. Drodzy Państwo, ponieważ tu nie było franków, więc nie ma więzi prawnej pomiędzy ekspozycją na ryzyko a posiadaniem tej, tej waluty w rzeczywistości. Niska wartość wydatków początkowych. Drodzy Państwo, ile wpłaciliśmy do banku, żeby, żeby otrzymać ten kredyt? Jeśli mieliśmy ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, to czasami nawet dostaliśmy sto trzydzieści procent. Proszę zobaczyć, że występuje tu dźwignia finansowa, co oznacza, że zmiana kursu franka o jeden procent na rynku przekłada się na wartość naszej pozycji inwestycyjnej netto o kilkadziesiąt procent. To formuje właśnie instrument C F D.
I nie zgadzam się z tymi ludźmi, którzy twierdzą, że wartość wydatków początkowych była wysoka, bo kredytobiorca wykreował wierzytelność, wyemitował. Drodzy Państwo, wszyscy księgowi wiedzą, że wydatek to rozchód kasowy, więc to, co kasowo wyłożyliśmy na ten instrument, to była kwota niska i dlatego druga przesłanka definicyjna jest spełniona. I teraz rozliczenie w przyszłości. Banki twierdzą, że nie jest to kontrakt forward czy, czy instrument pochodny, bo nie było ceny rozliczenia w przyszłości. No jak to nie było? Pokazałem Państwu, że ta cena rozliczenia w przyszłości to była właśnie ta cena ustalona w dniu indeksacji, pierwszej indeksacji, uruchomienia kredytu. I po tej cenie my w przyszłości przez te, w tych trzystu sześćdziesięciu punktach czasowych musimy te franki dostarczyć, niezależnie od ceny, jaka będzie na rynku. No nic, bardzo dziękuję Państwu. Myślę, myślę, że udało mi się troszeczkę te ćwiczenie umysłowe przeprowadzić w sposób skuteczny. No i dziękuję.